Ola Rudnicka. Poczekaj, przeczytam z Twojej strony, bo tu jest cały duży wypis. Coachini, trenerka odporności psychicznej, stylów myślenia fris, instruktorka jogi. I to nie wyczerpuje listy tego, co Ola robi i czym się Ola zajmuje. Cześć, bardzo Cię serdecznie witam na wywiadzie coachów z sukcesem z obecnej edycji PROSPERUJ jako Coach. Z wielką radością pogadam z Tobą, pokażemy, co robisz, czym się zajmujesz, jak to wszystko u Ciebie działa, bo Ty prowadzisz naprawdę bardzo fajny, w unikatowy sposób prowadzisz swój biznes.
Dziękuję, Małgosiu, witam bardzo serdecznie i bardzo Ci dziękuję też za to zaproszenie i za to, że będziemy miały okazję porozmawiać.
Wiesz co, to dopełnij może troszeczkę tą listę. Oprócz tego, że instruktorka jogi, trenerka frisa, stylów myślenia i coach od harmonii życia, to co Ty robisz?
Pracuję teraz przede wszystkim jako coach i z tego się bardzo cieszę. Natomiast też pracuję jako trener, który uczy też coachingu, jako trener, który też pracuje właśnie na stylach myślenia z zespołami, też z osobami indywidualnymi. Co ja jeszcze robię? Występuję w różnych miejscach, wykładam na uczelni. Co ja jeszcze robię? Piszę artykuły, udzielam wywiadów, <laughs> różne rzeczy robię.
Świetnie. Jak to łączysz w sobie, że jesteś i trenerem, i coachem, i od frisa? Jak ty definiujesz siebie w tym momencie? Jak przedstawiasz się komuś nieznanemu, to mówisz, wiesz co, jestem Ola Rudnicka, jestem.
Jestem coachem. Teraz jestem coachem przede wszystkim i to też była dla mnie taka ścieżka i takie doświadczenie ostatniego roku, że ja się tego uczyłam, <laughs> żeby tak się przedstawiać, bo różne role pełniłam przez ostatnich kilkanaście lat i to nie było wcale dla mnie łatwe, żeby tak z odwagą, ze śmiałością i w ogóle z taką pewnością siebie mówić o tym coachingu, bo bardzo różnie też odbieram reakcję po drugiej stronie. Są momenty, kiedy ktoś reaguje bardzo entuzjastycznie i się mnie dopytuje i sprawdza, co właściwie się pod tym kryje, ale są osoby, które też tak patrzą na mnie w zasadzie, a właściwie kim? <laughs> Co to oznacza? A jeszcze moja coachini, która jest w ogóle nie po polsku, bo po polsku powinna być coachką, a jakoś nie czuję tego wyrazu, czuję się dużo bardziej coachinią, więc tak sobie to ustanowiłam, że ja jestem coachinią.
Tak. Oczywiście. Twój biznes, twój tytuł, robisz co chcesz. Chcesz być coachinią, jesteś coachinią. Jak ktoś się dopytuje, co to, ale o co chodzi, co to jest, to jak wtedy tłumaczysz tym osobom, którym trzeba dojaśnić?
Staram się wtedy tak bardzo prosto to wytłumaczyć, właśnie żeby to nie było z takim zagmatwanym językiem, a ja tutaj prowadzę takie procesy, <laughs> które... Nie, raczej mówię o tym, że na przykład pomagam ludziom znaleźć ich równowagę, ich wersję funkcjonowania taką, która ich wspiera. Pomagam im sobie uporządkować pewne rzeczy, pomagam im wyjść z impasu i to są zazwyczaj takie stwierdzenia, których ja używam. Bardzo proste, bardzo codzienne, takie naturalne, które mogą być po prostu zrozumiałe bez względu na to, jakie ktoś ma wyobrażenie i jakie doświadczenia.
Świetnie to brzmi. Ola, kto jest Twoim klientem najczęściej?
Przede wszystkim są to osoby, które trafiają do mnie przez biznes, natomiast trafiają do mnie bardzo różni klienci, bo właśnie to tak trudno jest zdefiniować, że ja mam na przykład grupę, nie wiem, kobiet, aczkolwiek to też był właśnie kawałek w trakcie tego roku, który razem spędziliśmy w ogóle tak, w większej grupie, gdzie ja się właśnie przyglądałam też temu, na ile ja chcę wchodzić tylko w energię kobiecą, ale na przykład poczułam, że mnie energia męska też jak najbardziej woła. I mężczyźni również są moimi klientami. Mało tego, był taki moment, że teraz właśnie w okresie wakacyjnym, gdzie się okazało, że na przykład miałam większą ilość klientów mężczyzn niż kobiety. To też było dla mnie ciekawe, nowe doświadczenie. Są to osoby właśnie, które doświadczają pewnych trudności, przeciążenia, ale też pod tym hasłem przeciążenia kryje się bardzo dużo różnych wątków, wariantów.
Tak.
Bo trafiają i do mnie osoby, które są na przykład na wysokich szczeblach i które są już przeciążone, zmęczone tak rolą, odpowiedzialnością, którą pełnią, czasem przytłoczone sukcesem, bo to wcale niekoniecznie oznacza, że na przykład jesteśmy przytłoczeni, że nam coś nie wychodzi. To, że nam wychodzi, też może być przytłaczające w dłuższej perspektywie. I trafiają do mnie też osoby, które są bardzo uzdolnione, które właśnie są takimi dziećmi sukcesu, ale to już trwa ileś czasu i też potrzebują spojrzeć na świeżo, na nowo, na swoją sytuację, zadecydować na nowo, jak oni teraz chcą funkcjonować. Więc to jest na pewno jakaś grupa, ale z drugiej strony taka przeciwwaga, trafiają też do mnie bardzo młode osoby, takie, które właśnie też mają pierwsze doświadczenia kilkuletnie, na przykład zawodowe i są bardzo często ambitnymi osobami, bardzo dużo pracującymi, działającymi i też już ze świadomością, że nie chcą tak funkcjonować, na przykład jak widzieli to u swoich rodziców.
Tak.
Że chcą po swojemu, tak? Nie chcą płacić ceny za sukces, którą widzą na przykład u starszych kolegów czy koleżanek albo u swoich rodziców. I bardzo świadomie chcą podchodzić do tego, żeby sobie po swojemu ustanowić, co oznacza dla nich wolność biznesowa albo wolność finansowa, bo to też potrafi być temat, więc to tak bardzo szeroko, bo z jednej strony Jakbym miała powiedzieć bardzo krótko, w jakim obszarze ja pracuję, to chyba najkrótsze określenie to byłby spokój. Ja pracuję w bardzo różnych wydaniach nad obszarem spokoju, a to, co to oznacza dla moich klientów, jest bardzo szerokie.
Tak. Tak. To jest bardzo ciekawe, co mówisz, dlatego że ty jesteś jedną z takich wyjątkowych dla mnie osób, które ja ci kiedyś powiedziałam, że masz taką energię motyla, taką wielką lekkość i ty tak troszeczkę z wielu różnych kwiatków, że tak powiem, nektar spijasz.
<laughs>
I to akurat do ciebie jest, do ciebie to akurat bardzo pasuje, to jest bardzo zgodne z tobą, przynajmniej na ten okres twojego życia teraz i rozwoju, to korzystanie z bardzo wielu różnych kwiatków jest super. Masz ten punkt spójny właśnie spokoju i harmonii w życiu. Z drugiej strony to, że ty pracujesz z bardzo różnymi grupami wiekowymi, z bardzo różnymi klientami, też jest skonstruowane, umożliwione przez to, że tak jak powiedziałaś, wielu klientów przychodzi do mnie przez biznes. O jakim biznesie mówimy? Czy to są korporacje? Skąd ty pozyskujesz klientów?
Przede wszystkim pozyskuję poprzez współpracę z moim partnerem strategicznym.
Mhm.
To jest takie główna droga, główna ścieżka, o może tak to określę, którą trafiają do mnie klienci. I to są bardzo różni znowu klienci, bo właśnie nie da się tutaj tego sklasyfikować, że na przykład pracuję tylko z dużymi organizacjami, korporacjami. Takie też są, ale też na przykład pracuję z kilkoma software house'ami albo startupami w średniej wielkości organizacjami, więc trochę tak wychodzę poza takie <laughs> ramy tego, że można powiedzieć tak, właśnie mój klient to jest taki, mój klient jest bardzo różny.
Tak.
Na pewno przyciągam klientów tematem i to jest tak, że na pewno gdyby oni przychodzą z pewną świadomością tego, co ja oferuję, bo też o to starałam się dbać, żeby klient wiedział mniej więcej, czego się może spodziewać, bo coaching może też być bardzo różny, a ja jakiś rodzaj energii niosę ze sobą, więc na pewno przyciągam jakąś grupę klientów, natomiast oni są z bardzo różnych miejsc.
Tak. Mhm. Dokładnie. I to jest bardzo ciekawe. Użyłaś tego słowa partner strategiczny, zaraz go sobie dodefiniujemy, ale twoim partnerem strategicznym niekoniecznie są korporacje, które wysyłają swoich klientów do coacha, masz iść i się przekoachować, bo my tutaj kupiliśmy ileś godzin i tak dalej, tylko to są organizacje, bo ty pracujesz tak naprawdę z kilkoma partnerami strategicznymi i pracowałaś w tym czasie, jak żeśmy współpracowały ze sobą. To są partnerzy strategiczni, którzy wysyłają ci, no właśnie, kto to jest ten partner strategiczny dla ciebie?
Jakiego rodzaju to są organizacje?
Więc tak, z jednej strony moim partnerem strategicznym jest organizacja, która zajmuje się szeroko rozumianym zdrowiem psychicznym i ja tutaj jestem osobą, która wspiera ich ofertę poprzez poszerzenie w odpowiedź dla klientów, którzy na przykład nie są jeszcze gotowi na terapię albo są w trakcie terapii i potrzebują innej formy też wsparcia lub są po terapii i są gotowi na to, żeby ruszyć z konkretnymi działaniami, bo pewna baza została przepracowana w trakcie terapii. Więc to jest jeden z moich partnerów. Drugi z partnerów to organizacja, która też skupia wokół siebie ludzi zainteresowanych coachingiem, coachów, którzy też się rozwijają w swoich działaniach. I no ja tutaj ich też wspieram i wiedzą, i samymi działaniami takimi coachingowymi, ale też na przykład organizacja, która dba o dobrostan z dużym też akcentem fizycznym. Czyli też takie działania budowania świadomości szeroko rozumianego dobrostanu, głównie trafiając do biznesu, uświadamiając, jak dbać o dobrostan, jak można mierzyć też ten dobrostan w trochę zaskakujący dla siebie sposób, na przykład od strony fizycznej. No i ja tutaj też ich wspieram działaniami takimi poszerzającymi ich ofertę.
Tutaj nam się otwiera bardzo wiele rzeczy, bo po pierwsze, ja się bardzo cieszę, że coraz więcej organizacji jest otwartych na to, żeby z coachami współpracować, prawda? Że organizacja, która zajmuje się, tak jak ty mówisz, szeroko pojętym zdrowiem psychicznym i ogólnie tak naprawdę nastawiona jest na polecanie terapeutów i tak dalej, również współpracuje z coachem, bo widzi po prostu z tego wartość i jakość. I tak samo reszta tych organizacji. To, co jest u ciebie też wyjątkowe, to jest to, że te organizacje są przez ciebie bardzo świadomie wybrane. To nie są przypadkowe organizacje, które no Ola wzięła zlecenia, no bo stąd zlecenia idą, no to Ola po prostu robi, tylko to są rzeczywiście mocno w twoim nurcie, w twojej energii i w tym, co ty reprezentujesz, do ciebie dobrane.
Tak, tak. Tak, rzeczywiście. No i to był pewien proces, który też był trudnym dla mnie procesem takiego wyboru, bo pamiętam moment w zeszłym roku jeszcze, na przełomie chyba jesieni, zimy, gdzie miałam już taki moment frustracji, taki, że ja właśnie tak miałam poczucie, dużo wiosłuję, <laughs> to znaczy dużo robię, podejmuję różnych działań, żeby wchodzić w interakcję właśnie z takimi potencjalnymi partnerami. Szukam też w moim otoczeniu, sygnalizuję też swoje potrzeby, bo to też był ważny element, że ja W moim otoczeniu mówiłam o tym, że szukam, że potrzebuję, że się rozwijam właśnie w tym obszarze i że stawiam teraz na coaching, więc starałam się to artykułować. I to był proces, który zajął kilka miesięcy. To też nie było tak, że powiedzmy pojawił się jakiś partner i myśmy się od razu dogadali w ciągu pierwszego, nie wiem, miesiąca, tylko to było naprawdę kilka <laughs> dobrych miesięcy, kiedy się to rozwijało.
Cieszę się, że o tym mówisz, bo to nigdy nie jest na pstryknięcie palca. To trzeba zakomunikować sobie, czego się szuka, to trzeba zakomunikować otoczeniu i to trzeba wziąć za ten przysłowiowy telefon i podzwonić, pospotykać się i pojeździć, i pogadać, i partnerstwa strategiczne. Może od razu zdefiniujmy dla naszych widzów, co to są te partnerstwa strategiczne, bo my obracamy tą terminologią mocno w PROSPERUJ jako coach, a nie wszyscy koniecznie muszą wiedzieć. Partner strategiczny to jest osoba albo najczęściej organizacja czy biznes, który współpracuje z nami, przysyłając nam klientów, polecając nas i cechuje się tym, że ma podobną grupę docelową do tej grupy docelowej, której my szukamy, ale nie jest naszą konkurencją. Czyli po prostu jest taka afiliacja, współpraca obopólnie korzystna po prostu, prawda?
Tak.
I teraz partnerstwa strategiczne nie były na pstryknięcie palca. Ty sobie rozwinęłaś je dzwoniąc, pisząc, kontaktując się i układając je sobie po kolei, bo to nie jest tak, że się spotkamy raz i ach, no to mamy partnerstwo, no to ja to, państwo to i już to wszystko idzie, tylko to jest wiele spotkań, wiele pomysłów, wiele przesunięć i wiele zmian, prawda?
Tak, <laughs> tak. Wiele pracy też przy tym, wiele takich momentów. Był taki moment, nie wiem, czy pamiętasz, Małgosiu, kiedy pamiętam, że przerabiałam umowę z jednym z tych partnerów i to było naprawdę trudne. To był dla mnie taki moment na zasadzie, no nie dojdziemy do porozumienia. No absolutnie nie.
Tak, ja pamiętam, to słowetna umowa jakaś tam, która wjechała bardzo wielka.
No. <laughs> Tak, tak, tak. I właśnie ja wiele razy miałam takie momenty, że już było bardzo blisko i później było bardzo daleko i już się to niby okazywało, że tak, że ruszamy, a jednak nie. I naprawdę to był taki cały proces takiego oddalania się i przybliżania, aż zaczęło się to w jakiś sposób rzeczywiście zadziewać, materializować i zaczęła się realna współpraca. Natomiast tak, miałam też wiele takich momentów, że tak bardzo się sprawdzaliśmy, do którego miejsca rzeczywiście jest nam po drodze, na ile możemy sobie odpowiedzieć na różne potrzeby i też były to, no szczególnie w przypadku jednego z partnerów, dość duży eksperyment dla obu stron.
Właśnie.
I się udał.
Tak, tak, udał się.
Tak, udał. Mhm.
Udał się. Natomiast zajęło to trochę. <laughs>
Tak. I fajnie, że o tym mówisz, dlatego że często w programie też podkreślamy to, że to jest twój biznes dalej i że nie chcesz mieć sytuacji takich, to jest sytuacja, w których my chcemy jako coachowie odejść tak naprawdę, że ktoś nam daje jakieś zlecenie i my to wykonujemy i okazuje się, że my nie robimy tego, co my chcemy robić, prawda? Jako właściciele swoich biznesów, w których my rzeczywiście chcemy pracować, my chcemy mieć naprawdę dobranych do siebie klientów i co za tym idzie, dobranych partnerów strategicznych mocno. I ty potrafiłaś to zrobić. Ja ci tego bardzo gratuluję, bo uważam, że jesteś mistrzynią partnerstw strategicznych.
Dziękuję <laughs> pięknie. Znaczy dla mnie to jest odkrycie, <laughs> że to tak jest, bo to też był dla mnie taki proces, gdzie ja byłam bardzo zagubiona też w tym właściwie, na co ja mam postawić.
Super.
I właśnie i ten moment taki, że miałam poczucie, okej, robię różnego rodzaju działania, one nie przynoszą efektów, to bo jest też taki moment takiego zniecierpliwienia, że człowiek ma poczucie i robię, i robię, i szukam, i działam tutaj, i naprawdę próbuję na różne sposoby i to nie przynosi efektu.
Tak. Tak.
Często przynosi efekt, tylko nie od razu. Przynosi na przykład efekt w perspektywie kilku miesięcy, kilkunastu miesięcy nawet. Tak, to był taki czas, kiedy miałam poczucie, że bardzo dużo już działań podjęłam i to nie daje efektów, czyli wcale nie <laughs> jestem w tym dobra, nie potrafię, nie wychodzi mi, bo się spodziewałam, że ten efekt będzie widoczny od razu, a no, często on jest dużo, dużo później widoczny.
Dobra. Tak. Super. No właśnie, to nie jest tak, że po prostu ja tylko, okej, to ja już się teraz zdecydowałam, że jestem coachem, wyjdę, powiem ludziom, no i powiem, że słuchajcie, to ja teraz tutaj oczekuję takiej historii i to nie dzieje się na pstryknięcie palca. Ale ja pamiętam, że oprócz tego, że ty podejmowałaś bardzo systematyczne, wytrwałe działania, to ty też bardzo mocno pracowałaś nad swoim mindsetem. Słynne były twoje wyjazdy, retreaty milczenia.
Tak, odosobnienia w ciszy. <laughs>
O widzisz, ja to głupio nazywam retreaty milczenia.
Nie, to jest retreat.
Odosobnienia w ciszy, to się tak nazywa po polsku.
<laughs>
No, dokładnie. Czego tam szukałaś, Ola?
Spokoju. Spokoju, którym mogę się też dzielić dalej z ludźmi, bo to jest dla mnie taki ważny kawałek, znaczy jeśli ja mam dotykać tego obszaru, to ja też to potrzebuję mieć w sobie. Ja też potrzebuję mieć zaplecze i potrzebuję mieć miejsce, być takim No ja to czuję w taki sposób, że jeśli ja jestem takim otwartym kanałem, przepływem dla ludzi, to rzeczywiście mogę im dać to, czego oni teraz potrzebują. Bo też bardzo współodczuwam, bardzo rezonuję z tym, co się dzieje z ludźmi, potrafię fizycznie odczuwać różne rzeczy, a to się dzieje w momencie, kiedy ja mam miejsce w sobie i potrafię przepuszczać. To się nie zatrzymuje. A do tego trzeba też trochę nad sobą popracować.
Ja bardzo czuję to, co ty mówisz i ty jesteś dla mnie taką osobą właśnie bardzo wysoko intuicyjną, która mocno współpracuje i docenia, właściwie każdy z nas współpracuje, ale ty bardzo mocno doceniasz tą współpracę energetyczną z wszechświatem. Wielokrotnie podczas naszych dyskusji w grupach na Prosperuj żeśmy o tym mówiły, to jak ty czujesz, że ty się często poruszasz za intuicją, że ty mocno przywołujesz do siebie tą energię, która ma przez ciebie przepłynąć i poddajesz jej. I dlatego ja tobie właśnie zawsze mówię, że ty masz ten dotyk motyla i tą taką lekkość i wielobarwność przez to. Cudnie. Cudnie.
Dziękuję, dziękuję Małgosiu.
Myślę, że to jest też coś, co bardzo przemawia do twoich odbiorców, co jest taką twoją cechą charakterystyczną, ta twoja właśnie przepustowość energetyczna i to otwarte mówienie o tym. I że przez to budujesz bardzo dużo takiego fajnego właśnie zaufania poprzez tą miękkość, która idzie za tym. Także super.
Dziękuję i też to jest dla mnie odkryciem jakiś rodzaj swobody, na który sobie pozwoliłam przy tym. Bo z jednej strony, tak jak niedawno rozmawialiśmy o tym, że trochę flirtuję z biznesem <laughs> i można by było powiedzieć, że ten biznes to jest taki właśnie twardy coaching procesowy i tak dalej, a ja tam naprawdę dużo swobody sobie i wolności daję też w takim zapraszaniu klientów do pewnych spotkań ze sobą. I miałam już wiele razy takie sytuacje, że niezmiernie mnie to zaskoczyło, tak bardzo pozytywnie, jak ludzie też się otwierali, jak bardzo tęsknili też za taką formą kontaktu, z czego sobie często nawet nie do końca zdawali sprawę i czasem to była potrzeba 2, 3, 4 sesji, żeby ktoś poczuł się na tyle spokojnie, na tyle bezpiecznie, żeby móc też zacząć dotykać takiej jakości w sobie. Więc tak, bardzo mi to płynie, bardzo jest mi to bliskie, bardzo dobrze się czuję, kiedy mogę też korzystać z takiego zaplecza.
Uwielbiam tą twoją energię. Wiesz co, ja myślę, że ty jesteś niesamowitym przykładem i inspiracją dla coachów tego, żeby współpracując z różnymi organizacjami, biznesami i tak dalej, mocno stawiać na siebie, na to, co ja mam, jaki ja mam przepływ przez siebie i na to, że w ten sposób to nie, my nie odbieramy tylko zleceń i nie robimy, co nam każą, tylko to my kreujemy rzeczywistość, to my mówimy temu biznesowi czy tym organizacjom, słuchaj, wiesz co, ja myślę, że to jest to potrzebne, to my wychodzimy ze swoim, nie boimy się, jesteśmy swobodne w tym. Brawo ty.
Tak, tak. Właśnie teraz jak to powiedziałaś, nie boimy się, pamiętam, nie wiem ile było takich sytuacji w trakcie tych naszych prawie że cotygodniowych spotkań, kiedy ja mówiłam coś takiego, a huk, co będzie, zrobię. <laughs>
<laughs> Pamiętam, tak. No. Wszyscy na początku, tak, bo wszyscy mamy na początku wielki wytrzeszcz oczu, o Jezu, to trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić i ja pamiętam te twoje, a huk, dobra, co będzie, ja to robię.
Tak i to
I potem przychodziłaś na następne spotkanie, okej, zrobiłam, wyszło fajnie i tak dalej, świetnie, super.
tak.
Ola, ilu tu masz klientów w tej chwili, jak wygląda twoja praktyka?
Ja mam wielu klientów, to znaczy ja funkcjonuję pomiędzy 15 a 25 klientami, z którymi pracuję w różnych odstępach czasu, bo pracuję, znaczy w dwóch dynamikach, albo w cotygodniowych, albo co 2 tygodnie.
Mhm.
Też nawet właśnie jeśli mam 25, no to jak gdyby jestem w stanie to w miarę higienicznie jeszcze porozkładać, no bo to nie oznacza, że ja mam 25 sesji tygodniowo, absolutnie nie.
Tak. Mhm.
Zazwyczaj to jest tak, że tych sesji tygodniowych mam kilkanaście, zbierając je w całości.
Rozumiem, że utrzymujesz się całkowicie z coachingu i jest ci całkiem dobrze.
Tak. <laughs>
<laughs> Super, świetnie. Jesteś na takim etapie, że już masz współpracę ponawiązywaną z bardzo różnymi organizacjami, masz różne opcje kontynuowania, niekontynuowania, rozwijania tej współpracy i tak dalej. Stoisz twardo już na swoim gruncie. To ja Cię jeszcze na koniec zapytam, co byś powiedziała coachom, którzy wchodzą dopiero na rynek albo są na początku rozwoju tego biznesu, co powiedziałabyś sobie sprzed roku, jak Ty zaczynałaś? Co już teraz wiesz, a czego kiedy przedtem nie wiedziałaś?
Że to da się zrobić. <laughs> Że to jest kwestia wytrwałości, podejmowania konkretnych kroków. O, i to, co jest dla mnie bardzo ważne, że nie trzeba wszystkich kroków naraz podejmować, bo to było dla mnie ogromne wyzwanie. Ja czułam się absolutnie pogubiona w tym, jak to prowadzić, bo gdyby mam doświadczenie pracy jako coach, ale absolutnie nie umiałam z tego pokazać. Nie umiałam w ogóle wyjść z tym do ludzi i dotrzeć z moim komunikatem. I miałam takie poczucie, że wszystko trzeba robić, <laughs> to mnie absolutnie przytłaczało, że jest tego tyle, że wszyscy robią różne rzeczy na social mediach, a ja ich nie potrafię i <laughs> chyba wszyscy poza mną potrafią.
Wszyscy kręcą rulki przecież, no właśnie. <laughs>
Tak, a ja jedyna po prostu nie ogarniam tego wszystkiego.
Nie mam rolek, nie mam biznesu.
Tak, i to było dla mnie bardzo trudne, bo też kiedy podejmowałam jakieś działania, to jakby ja się musiałam uczyć od początku, od zera, bo też nie jestem osobą jakoś taką bardzo aktywną w social mediach, więc właśnie ta wiedza taka, że nie trzeba tego wszystkiego naraz robić, jest dla mnie kluczowa.
Super, dzięki Ci za to. Wejdźcie sobie na stronę Oli, aleksandrarudnicka.pl. Ola ma piękną stronę, w fajny sposób mówi o sobie, ma świetnie ułożone te wszystkie komunikaty. Myślę, że to jest strona, która może bardzo zainspirować do tego, jak to się powinno robić. Ola, gratuluję Ci jeszcze raz. Absolutnie super, piękny sukces. Jesteś masterką partnerstw strategicznych w Prosperuj jako Coach. Ja po prostu czekam z niecierpliwością na dalszy Twój rozwój, bo wiem, że to się jeszcze będzie dużo rzeczy działo, za wieloma rzeczami pójdziesz i jestem ciekawa, gdzie Ty jako ten motylek, na których kwiatkach usiądziesz.
Dziękuję, dziękuję.
Namaste, namaste, kochana.
<laughs>
<laughs>
Dziękuję pięknie.